Twoje życie to taka droga, o jak ta w lesie. I jesteś taką kobietą w drodze, idziesz sobie tą drogą przez życie. Wybierasz sobie datę urodzenia na to życie i przychodzisz tu z już nagromadzonym potencjałem z poprzednich wcieleń, czyli z kluczem wcielenia. I to jest taki dar, który mamy uaktywnić tutaj w świetle, w tym życiu, po to, żeby w pełni wyrazić nasz potencjał. No i idziesz sobie tą drogą, a ta droga składa się z trzech cykli. To jest cykl formujący, produktywny i żniwny. I każdemu z tych cykli towarzyszy jakaś twoja indywidualna liczba, która cię wspiera. No ale na tej drodze wydarzają się różne dziwne rzeczy. To są te punkty zwrotne, te momenty przełomowe, momenty transformujące, które bardzo często wywracają twoje życie do góry nogami, po to, żebyś coś zrozumiała, po to, żebyś coś przetransformowała w swoim życiu. I to w diamencie życia bardzo dobrze widać. Na tej drodze życia masz oczywiście też wyzwania, które warto zobaczyć, nad którymi warto się pochylić i je przepracować. Twoje życie to droga. Jeśli chcesz głębiej zrozumieć swoją drogę życia, napisz do mnie, zamów portret numerologiczny i umów się na sesję. Znajdziesz mnie na Instagramie pod nazwą Numerologia w pełni.